Siemaneczko, z tej strony KK2 i do dzisiejszej gry zaprosiłem.
Diego, siemaneczko.
To będzie już drugi odcinek z serii KK2 i Diego na serwerze. Co nie? Tutaj mieliśmy iść na 10 tysięcy, no ale zrobili zaporę, a więc gdzieś tutaj się osiedlimy.
Tak.
Kordy zostały zamazane dlatego, że no, żeby po prostu nikt z tego serwera nas nie znalazł, na przykład nie poorabowywał domu i tak dalej.
Tak.
Dobra.
No.
To dobra, my się tutaj wkopujemy, co nie?
No, tepaj, tepaj.
Na poziom 20, ja się tepam. Ukośnik tep.
Jest jak mi dropnął.
Dobra. Tepłem się. No właśnie, jak się tepacie do kogoś, to tak jak ja na przykład nie wpisujcie całego niku, tylko wystarczy, że wpiszecie pierwsze 3-4 litery, zależy ile graczy jest na serwerze o podobnym niku i po prostu dajecie tab i po prostu wam wybiera nick.
I tak. No. To jeszcze na dół się kopiemy, czy tu już budujemy?
Nie no, tu budujemy, co nie, chatę.
Poczekaj, ja pójdę jeszcze tam, to zamuruję do góry.
Ej, a nie wiesz, czy tutaj są gildy płatne?
No, coś trzeba chyba zrobić. Coś trzeba mieć. Szmaragdy chyba, czy coś takiego? Nie wiem.
Od kogo by się tu kurna można było dowiedzieć? Bo fajnie byłoby sobie gildię zrobić.
Nie, to na spawnie powinno pisać. Dobra. To co, rozszerzamy to trochę, nie? Poszerzamy.
No, a mi się zacina przez nagrywanie.
Serio? Ja nie mam w ogóle lagów. Znakomicie jest. O, mam skrzynki, czekaj, postawię je tu.
O, a następnym razem, jak na przykład będziemy grać na Skywarsach, to możemy sobie z dwóch ekranów nagrać.
No. Można, można.
Nie no, piszcie coś tam w sprawie tego pomysłu nagrywania z dwóch ekranów, co nie? Bo mój kolega, no chyba jeszcze z nim nie nagrywałem.
No.
Nie, nie nagrywałem z nim, ale w najbliższym czasie będę. Wymyślił, że po prostu na Skywarsach z dwóch ekranów nagrywać, że on i ja będziemy nagrywać i on mi na przykład wyśle ten filmik, ja go zmontuję, co nie?
A tu No.
Tutaj dawaj do tej dużej skrzynki bruk.
Kurde. Dobra.
Nie, z drewna nie buduj.
Czekaj, ale to jest no ten. Na kakao. To mnie strasznie.
Aha, nie, spoko.
<laughs> Czekaj, jeszcze tutaj zbudujemy.
Myślałem, że chcesz ścianę z tego drewna robić, nie opłacałoby się.
Co ty?
Właśnie, jeden z nas będzie musiał wyjść i sobie tam set home zrobić na górze na razie.
No.
Żeby mieć też dostęp do... tam na górę, co nie?
Dobra, takie ozdoby tutaj zrobiłem. Dobra. No, czekaj, ja sobie tu set home napiszę. Gdzie będziemy mieć? Na przykład... Tu będzie.
To zrób gdzieś na środku, kurde, albo koło skrzynek.
O. O dobra, tu będzie. Tu będzie fajne. Zrobię... Tego nie będzie. O, na razie. Czekaj, zapiszę sobie tu set home. Dobra. Set home.
Se tu gildię założymy, to trzeba będzie ją obtoczyć obsydianem.
No, o, będzie zarąbiście tutaj.
Co nie?
No.
Ej, to czekaj, ja idę na spawna, ty tutaj cały czas bądź, co nie?
No, to się tepaj. Zaraz.
Się dowiem coś w sprawie tej gildii.
Ej, czekaj. Ender chest. Czekaj, ja też idę na spawn.
Aha, bo ty tu masz homa. Czekaj, ja tutaj nam jeszcze Ender Chesta postawię. Jaki był kit na Ender Chest?
A masz kit Ender chest. Ło. Czekaj, żelazo. Piecyki się zaraz porobi. Będzie gitara.
Jak się to pisał?
A i oczywiście też możecie wbić na mój kanał.
Co nie?
No, Diego.pl. Mówię, tak, jakby co.
Kanał ja tam podam w opisie.
No właśnie. Subskrybujcie. I pod tym filmikiem też strzelajcie dużo łapek w górę.
Dobra, dostałem Ender Chesta. Ostatnio widzę, że wam się podobał filmik, jak rozwaliłem szafkę petardami dwoma.
Ja. <laughs>
Planuję sobie jeszcze trochę kupię petard i znowu coś nakręcę z petardami.
A kiedy żeś to nagrywał?
Co?
Kiedy żeś to nagrywał?
Chyba... Czekaj. W niedzielę albo w sobotę.
No dobra.
Nie, w sobotę to nagrywałem.
Czekaj. Dobra, idę. Postawiłeś tam Ender Chesta?
No.
To idę tam.
Także te cenne rzeczy se możemy tutaj do Ender Chesta wsadzać i nawet jakby ktoś nas napadł i rozwalił tego Ender Chesta, to jest na spawnie jeszcze. O, ja tu wsadzę 8 obsydianu tego.
No.
I trochę jedzenia.
Czekaj, gdzie tu postawiam? Aha, tutaj, dobra, okej. Okej, okej. Dobra, zrobimy sobie troszkę piecyku.
Zaraz trzeba będzie tam na spawnie na coś wejść, żeby się dowiedzieć o tej gildii. Tak to by się nakopało rzeczy razem, co nie? Kurde, ruszyłem się, ale 6 sekund to jest przesada.
No, dużo strasznie.
Powinno być dwie, no maksymalnie trzy. Co to jest? I ty na gildię. O, i ty na gildię. I TP do Netheru. Tutaj co jest? TP do Netheru, no to tu będzie i ty na gildię.
Ale tu ciemno. Czekaj, ja zrobię jakieś pochodnie.
Przedmioty na gildię gracz. Przedmioty na gildię.
Dobra.
Aha, super VIPa i VIPa. Nie no dobra, to ja wejdę sobie w gracza. 15 złotych jabłek. A, tu nic nie ma.
No.
5 bloków diamentów. 3 bloki złota.
Kurde.
2 bloki szmaragdów. 32 ryby. A zobaczę, co VIPa. 6 złotych jabłek.
Nie, to nie jest aż tak strasznie.
2 złote bloki. 3 bloki diaksów. I 16 ryb i 1 szmaragd blok. Dobra, to się zrobi, co nie? To teraz musimy po prostu kopać trochę.
No. All is love you.
15 złotych jabłek. To się zrobi, bo to z samorodków złota to na luzie. 5 bloków diaksów. Diaksy nawet nieźle dropią.
No, dobra.
3 złote bloki to spoko. A szmaragdów to też spoko. A ryby to się tam nałowi.
<laughs> Ile masz szmaragdów?
4 przy sobie.
O, czekaj.
Gości w TP.
Ja mam 3. Oh yeah. Dobra, ja sobie przypalę żelazo i złoto tutaj.
Dobra, tepam się do ciebie. A ja ale żelaza nie trzeba, fajnie. To tak. Trzeba po prostu kopać.
No. To kopiemy. Tak ją... Czekaj. Tam o, w tamtą... Tutaj o, tam przecież tak... Cały czas tam o, prosto kopiemy, nie?
No spoko. Ale to będziemy mieć rzeczy wspólne, co nie? To ja se dołożę do twojego złota.
No.
A metala na razie nie mam, dobra.
O.
Czekaj, bo chyba hamachi nie wyłączyłem.
Kurde.
Mi się też trochę zmyło.
No to kopiemy.
Już. O kurde.
To my sobie nakopiemy, co nie, trochę rzeczy i zaraz do was wracamy. Siemaneczko, jesteśmy z powrotem.
Tak.
Teraz zgromadziliśmy sobie już wszystkie rzeczy na gil. Dobra, a więc mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Następny odcinek niebawem. My już sobie tutaj troszkę zrobimy, zaraz wam pokażemy i tak dalej. Dobra, subskrybujcie mój kanał, Diego kanał będzie w opisie, co nie, tak jak ostatnio, cześć.
Tak. Zachęcam do subskrybowania.